Jeżeli rzeczywiście Ukraińcy są jednocześnie przygotowani do tego, żeby przerwać połączenie lądowe, odzyskać Cherson, przeprowadzić błyskawiczną ofensywę, jednocześnie w sytuacji, kiedy most krymski nie nadaje się do użytku, to praktycznie rosyjskie wojska na Krymie są odcięte od logistyki.
Czego możemy się, panie ambasadorze, spodziewać tak naprawdę w kolejnych godzinach, jeśli o to, co będzie się działo na Ukrainie, patrząc, jaką mamy sytuację w tej chwili?
No, możemy oczekiwać rzeczywiście szybkiej, błyskawicznej kontrofensywy na Chersońszczyźnie, a możemy również oczekiwać, że przyjdzie wiadomość z Moskwy, że tam się wydarzyło coś takiego, że Putin już nie jest prezydentem Federacji Rosyjskiej. Tego bym też nie wykluczył.
A to bardzo mocne, co pan powiedział w tej chwili.
No, może i mocne, ale rozumiem, że no, jego sytuacja jest w tej chwili taka i ma tak gigantyczne problemy wewnętrzne, że takie rozwiązanie dla samej Rosji i dla ludzi, którzy no, chcieliby, żeby ta Rosja funkcjonowała nadal jako, jako państwo, to może rzeczywiście by było najlepsze wyjście w tej chwili.
A zatem czy możemy się spodziewać na przykład buntu w rosyjskiej armii, bo wiemy, że o takich sytuacjach słyszeliśmy też w ostatnim czasie. Czy to poniekąd może się nasilać też w najbliższych dniach?
Może się nasilać, ponieważ ci żołnierze świeżo zmobilizowani nie mają nic, nie mają, nie przeszli szkolenia, nie są wyposażeni, nie są zmotywowani. I wiemy, że no, spora ilość porównywalna z tym targetem mobilizacyjnym Rosji wyjechała, po prostu uciekła, czy zdezerterowała. Więc to, to nie świadczy o tym, że, że w Rosji jest w tej chwili dalsza wola walki. Więc wersja taka, że może tam dojść do, do jakiejś zmiany zasadniczej, no, nie jest wykluczona.
Panie ambasadorze, dziś dwieście dwudziesty siódmy dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę. My spoglądamy oczywiście w kierunku tego kraju i przypominamy, że płonie most krymski w okupowanej części Ukrainy. Warto chyba jeszcze jednak wrócić do tego, jak ważna jest to przeprawa, bo ten most został zbudowany w dwa tysiące osiemnastym roku nad wodami Cieśniny Kerczeńskiej, no i łączy ten okupowany Półwysep Krymski z rosyjskim krajem krasnodarskim. Jak ważny jest to most, jak ważna przeprawa?
To jest bardzo ważna przeprawa, ponieważ w momencie, kiedy Ukraina kontrolowała całe swoje wybrzeże czarnomorskie, to była jedyna przeprawa, która pozwalała drogą lądową dostarczać logistykę dla armii rosyjskiej i w ogóle dla, dla administracji okupacyjnej na, na Krymie. W sytuacji, kiedy tego mostu nie ma, jest jeszcze oczywiście droga lądowa, ponieważ Rosjanie nadal kontrolują część wybrzeża od Mariupola po, po Chersoniu. Także można tam dotrzeć drogą lądową. Natomiast jeżeli tam zacznie się operacja wyzwalania i Rosjanie będą zagrożeni i będą mieli zagrożone linie logistyczne, a pewnie w jakimś stopniu już mają, no to można powiedzieć, że to jest dla Putina polityczna katastrofa.